Dobrze, słuchajcie, telefon mam już złożony, żeby tego już nie przeciągać w dalszym ciągu. To zobaczcie, tutaj mam telefon już złożony, odblokowany i działają przyciski, działają, zjeżdża na dół, zjeżdża, wjeżdża do góry. Także tutaj jeszcze sobie sprawdźmy, jak to gra. No, tu głośnik jest w porządku. Muzyczny. Dobrze. No, czyli co? Tu mamy telefon OK. Winowajczynią była ta tasiemka. O, tak to wygląda. Kończymy na dzisiaj. Kończymy na dzisiaj, bo jest godzina 22:18. Cały dzień oczy patrzą. Nie ukrywam, że już mnie zaczynają piec. Też muszą odpocząć. Od godziny 5 patrzą i przez większość dnia w komputer. Więc tutaj no, nie ma się co, trzeba odpocząć. A jutro zabieram się za ten telefon. On zawisł. Zawisł i podejrzewam, że tu może być podobna sytuacja z tą taśmą, że może też być taśma przycisków uszkodzona. Przeszukam swoje zbiory, może taka się znajdzie i będziemy testować, bo z tego co może pamiętacie, ale nie musicie, no to on zawisł na logotypie i już dalej nie idzie. A to może się też wiązać z tym, że może zwarcie ma taśma i przyciski po prostu nie pozwalają na dalszy rozwój i uruchamienie się Androida, więc no cóż. Tak może być, ale wcale nie musi. Może być to zupełnie inny przypadek, może tu być z płytą coś, może być, nie wiem, jakaś pętla się zrobiła, cokolwiek mogło się uszkodzić. Tutaj nie będziemy tego akurat podważać, ale taśmę sprawdzę. Do zobaczenia, do usłyszenia, dobranoc. Trzymajcie się, kochani, cześć.